Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałabym przypomnieć, że dzisiaj, czyli ostatniego dnia września, obchodzimy Międzynarodowy Dzień Tłumacza. Jest to święto obchodzone w dniu wspomnienia świętego Hieronima, tłumacza Biblii, uznanego za patrona tłumaczy. Dzień Tłumacza jest okazją do wyrażenia dumy z wykonywania zawodu, którego ranga staje się coraz istotniejsza w erze postępującej globalizacji. No, myślę, że niech żałują ci, którzy nie, nie przyszli, którzy pomimo no, informacji, które ukazywały się we wszystkich możliwych portalach internetowych, w Gazecie Pomorskiej, na naszej stronie, no, stwierdzili, że nie warto wychodzić z domu, no ale to już będzie ich strata. Pozwolę sobie przedstawić naszego gościa, panią Martynę Marię Lemańczyk, tłumacza od jedenastu lat, tłumacza z języka czeskiego, słowackiego i francuskiego. W olbrzymim skrócie może jakby opowiem, przytoczę C V pani Martyny, który jest tak bogaty, że ma prawo wpędzić w kompleksy. Z wykształcenia pani jest magistrem filologii polskiej. Skończyła studia podyplomowe w zakresie historii sztuki, a obecnie tak jest na studiach doktoranckich w Zakładzie Komp- Komparatystyki Literackiej i Kulturowej. I wszystko to na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu. Oprócz tego nasz gość jest laureatem wielu stypendiów oraz uczestnikiem pobytów zagranicznych, między innymi w Czechach i we Francji. Co chciałabym podkreślić, że możemy być dumni z naszej chojniczanki z urodzenia, ale obecnie mieszkanki Paryża. Skończyła też pani filologię czeską i slawistykę na Uniwersytecie Karola w Pradze. Zajmuje się pani przekładem beletrystyki, poezji, literatury na naukowej, a także ścieżki dialogowej do filmów, prawda? E, oprócz tego jeszcze zajmuje się tłumaczeniami ustnymi, czyli tłumaczenie symultaniczne i tłumaczenie konseku-, konse-, konsekutywne. Jest też laureatką wielu prestiżowych nagród. Także w takim naprawdę no, olbrzymim skrócie zasygnalizowałam osiągnięcia naszego gościa. I teraz oddaję Pani głos.
Bardzo dziękuję.
Witam Państwa serdecznie. Dziękuję bardzo za, za poświęcony czas. No rzeczywiście dzisiaj, dzisiejszym pretekstem dzisiejszego spotkania jest, jest Międzynarodowy Dzień Tłumacza, obchodzony no, na całym świecie, również w Polsce. Wiem, że odbywają się w tej chwili właśnie obchody w różnych miastach, w Warszawie, w Krakowie i w Gdańsku. Odbywają się konferencje, spotkania panelowe, dyskusje, spotkania właśnie z tłumaczami, z prezentacje książek. W Warszawie jeszcze w dodatku przyznawane są nagrody, są wyróżnienia Gloria Artis właśnie tłumaczom za, za, ich, za ich dorobek, więc to święto staje się coraz bardziej, gdzieś zapisuje się w powszechnej świadomości. Bardzo mi miło, że, że także i my tutaj w Chojnicach świętujemy dzisiaj właśnie ten Dzień Tłumacza za moim pośrednictwem. Tłumaczenie literackie, bo to jest głównie właśnie tematem naszego spotkania. Podkreślam literackie, bo, bo jest to zupełnie inna, jest to, cechuje się to zupełnie innym podejściem do, do tekstu, tego typu, tego typu przekład. Jest to zawód, jest to zajęcie pozostające jednak mimo wszystko cały czas w cieniu. Zawsze pozostajemy w cieniu autora z założenia. Jest to praca no, niezbyt doceniona, niezbyt gdzieś wyrazista, nie, nie występujemy najczęściej gdzieś na, na pierwszym planie, ale z drugiej strony jest to zajęcie bardzo wdzięczne, jest to zajęcie pasjonujące i, i, no i rzeczywiście mamy jako tłumacze bardzo silną też odpowiedzialność za pośredniczami literaturę obcą, umożliwiamy czytelnikom polskojęzycznym po prostu sięgnięcie po, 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 po literaturę obcojęzyczną. Często od tłumacza zależy to, czy książka przyjmie się na, na danym, danym kręgu językowym, kulturowym, czy też, czy też nie. Słaby przekład potrafi książkę no niestety no całkowicie właściwie zniszczyć. Również w drugą stronę. Dobry przekład pozwala na pewne podźwignięcie literatury, która jest napisana czasami, czasami słabiej, podciągnięcie, powiedzmy, w jakiś sposób niektórych, niektórych tekstów.
Może, może na początku opowiem pokrótce, no, w jaki sposób gdzieś doszłam do, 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 do tego akurat kierunku <laughs> swojej działalności. E, tak jak wspomniała właśnie tutaj pani, tłumaczenie z języków z czeskiego, francuskiego i słowackiego. E, Języka czeskiego uczyłam się od, przez całe swoje studia polonistyczne. Był to oczywiście przypadek, jak to zwykle bywa w takich sytuacjach, że zainteresowałam się akurat, akurat tym językiem i no i tak już właściwie krok po kroku bardzo intensywnie wciągałam się w, w kulturę czeską, ucząc się języka. Później wyjeżdżając właśnie wielokrotnie na stypendia naukowe, właśnie tutaj wspomniany Uniwersytet Karola, tam wielokrotnie miałam stypendia naukowe. Wszystko właściwie co robiłam naukowo związane było z literaturą czeską, z literaturą porównawczą, z recepcją również czeskiej literatury w Polsce. I właściwie od samego początku zaczęłam, zaczęłam tłumaczyć. No i tam były też, no przyznam się, nagrody w roku dwa tysiące trzecim bodajże otrzymałam drugą nagrodę w, w ogólnopolskim konkursie na przykład literatury czeskiej w kategorii poezji, w kategorii poezja, a dwa lata później, w dwa tysiące piątym roku ten konkurs no, wygrałam, również w kategorii poezji, poezji, tłumacząc przede wszystkim poezję Mirosława Holuba. I rzeczywiście tłumaczenie, jakby praktyka powoduje, że też najlepiej uczymy się języka. To jest, to jest też rzecz godna uwagi. Tłumacz jest w ogóle najbardziej, najbardziej dokładnym czytelnikiem, możemy powiedzieć, ponieważ tekst trzeba się wczytać naprawdę bardzo głęboko, na wszystkie właściwie strony rozpatrywać każde słowo i szukać tego sensu, który powinien być oddany w, akurat w tym kontekście, jak najszerzej ten, ten, ten sens ujmując i żeby jak najmniej utracić z tego przekazu, który, który autor nam w jakiś sposób podsuwa. Oczywiście każde tłumaczenie jest również interpretacją, bo ja podejmuję decyzję i ja jestem odpowiedzialna za, za, za dane sformułowanie, za to, czy ja ten sens zawężę, czy go rozszerzę, nawet w taki minimalny sposób. Więc jest to, jest to rzeczywiście praca twórcza. I w sumie dosyć, tak jak powiedziałam, dosyć odpowiedzialna, chociaż być może na pierwszy rzut oka może się nie wydawać taką. Nie wystarczy wziąć słownik, prawda, i, i przekładać literalnie słowo za słowem. Ważny jest, jest, jest kontekst, ważny jest styl przede wszystkim. Naj, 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 właściwie największym takim Największym, najtrudniejszym zadaniem jest uchwycenie stylu wypowiedzi, nie tylko stylu samego autora, ale też stylu wypowiedzi poszczególnych postaci w danej książce, jeżeli chodzi na przykład o beletrystykę, żeby ten styl był rozpoznawalny, żeby te postaci odróżniały się od siebie i on, żeby każda z nich mówiła swoim językiem charakterystycznym, żeby on był też koherentny, żeby on był konsekwentny przez, w trakcie całej, w całej, w całej książce, żeby te postacie po prostu mówiły swoim językiem od początku do końca i odróżniały się od siebie. A jednocześnie tutaj mówimy też o właśnie uchwyceniu stylu autora, żeby książki, wszystkie książki przekładane przeze mnie nie brzmiały w ten sam sposób, żeby to nie był mój język, tylko, tylko żeby ten język był jak najbardziej zbliżony do tego, co ja jako tłumacz słyszę w oryginale.
Można jedno pytanie? Czy lubi, bardziej Pani woli oglądać filmy dubbingowane, czy czytane y, przez lektora, czy z napisami? I jeszcze jedno pytanie, czy w czeskich kinach nadal zagraniczne filmy są dubbingowane? Bo kiedyś podobno były wyłącznie z dubbingiem.
Jeśli chodzi o mnie, to no, niestety nie przepadam za dubbingiem i, i, i no, bardzo tego nie lubię, ale to jest kwestia przyzwyczajenia, ponieważ e, chyba w Europie tylko w Polsce i jeszcze gdzieś na, gdzieś na pewno na Białorusi e, i jeszcze gdzieś właśnie w, w krajach gdzieś bardziej na wschód, chyba też w Rosji, stosuje się właśnie lektora. Tak nigdzie w Europie nie ma takiej, <laughs> takiej instytucji. To jest właściwie ciekawe, bo, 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 bo nam wydaje się, że to jest najbardziej naturalny sposób odbioru filmu telewizyjnego. Tymczasem wcale nie. Wszędzie króluje dubbing albo właśnie napisy. I tak jest w Czechach. Właśnie większość filmów telewizyjnych jest, jest, jest dubbingowanych. No, sprawia to wrażenie takie, że A, zacznę od tego, że grono aktorów, które, które ten dubbing przygotowuje, jest wąskie, <laughs> więc mam, ja oglądając czeską telewizję, czeskie filmy, mam wrażenie, że po prostu oglądam ciągle ten sam serial jakby w jakiś sposób, te głosy były te same, niezależnie od tego, co, co oglądałam. I no, no, no nie, nie sprawia to no, takim nieprzyzwyczajonym widzom właśnie z Polski przyjemności, bo no, no jest to sztuczne. Poza tym no, jednak, nie wiem, znane, znani, znani aktorzy z, z, czeskim, z czeskim głosem to tak rzeczywiście nie, <laughs> co najmniej dziwnie, dziwnie to, to wygląda, kiedy, nie wiem, widzimy jakiegoś Michaela Douglasa, który, prawda, albo nie wiem, kogoś znanego, kto, kto, kto <laughs> Jakimś zupełnie innym głosem wymawia różne kwestie. I więc ja osobiście nie przepadam. Rzeczywiście w, w czeskiej telewizji jest dubbing, chyba że w godzinach wieczornych jakieś bardziej ambitne filmy są z napisami. O tak. No w kinach napisy oczywiście. To jest, to jest akurat tak. No, no mówię, jak już się przejdzie przez pewien taki etap, to już później jest, jest dobrze. No, trzeba przełamać taki pierwszy wewnętrzny opór później, później nawet, nawet mając świadomość, że popełnia się błędy, bo, bo popełnia się błędy, to jest niemożliwe, żeby nie popełniać tak do końca wyeliminować. To już naprawdę trzeba mieć olbrzymią znajomość, ale też praktykę językową, żeby, żeby uniknąć w stu procentach błędów, mówiąc w języku obcym. Dlatego ja też nie przepadam za tłumaczeniem na język e, obcy. Zdarza mi się to oczywiście, ale, ale na pewno nie tłumaczyłabym, nie podjęłabym się tłumaczenia literackiego właśnie książki żadnej na, na język obcy, chyba że ze, z, mając po prostu jak, jakiegoś współ, współpracownika, kogoś, z kim mogę, mogę konsultować pewne rzeczy, to owszem, ale w, sama we własnym zakresie to na pewno nie, bo, bo no trudno jest osiągnąć taki, jakąś swobodę stylistyczną w obcym języku. No rzeczywiście to wymaga to już sporych, sporej praktyki przede wszystkim. Więc najlepiej się czuję w moim rodzimym języku i myślę, że <laughs> staram, chciałabym to chociaż wykorzystać przynajmniej to. <laughs> To chyba. <laughs> Dziękuję Państwu jeszcze raz serdecznie za obecność i do zobaczenia.
A nam było niezmiernie miło gościć Panią w naszej bibliotece i dziękujemy bardzo za tak ciekawe spotkanie.
Dziękuję bardzo. Bardzo mi miło, dziękuję.
Tak.
Chciałabym przekazać jeszcze tutaj do bibliotece kilka książek właśnie, które, które miałam przyjemność tłumaczyć, więc Państwu, żeby wzbogacić zbior, zbiory.
To dziękuję bardzo w imieniu czytelników.
Właśnie.
<laughs> Także tym bardziej, że no, jesteśmy dumni, że mamy taką mieszkankę Chojnic, no, która reprezentuje nas poza granicami.
Bardzo mi miło. Dziękuję bardzo. Bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję za, za gościnność, za to, że, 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 że po prostu pomysł uczczenia Dnia Tłumacza właśnie się zrealizował i, i bardzo mi miło.
Tak, my się też również cieszymy i jesteśmy zadowolone, że poszerzyłyśmy znowu, miałyśmy możliwość poszerzenia troszeczkę naszej wiedzy. Chciałabym też dodać jeszcze, że pani Martyn, jej pasją jest fotografia, tak, analogowa i cyfrowa, jak wyczytałam.
Tak, tak. Cyfrowa, a właśnie, <laughs> tak.
I jeszcze co ważne, że przez wiele lat występowała w ogólnopolskich festiwalach piosenki tak studenckiej i poetyckiej z własnym repertuarem.
Mhm. Tak, tak. To prawda, to był taki jeszcze rozdział, <laughs> rozdział mojej działalności też, który, który gdzieś bardzo intensywny swego czasu.
Także no, wszechstronna osoba.
Teraz troszeczkę mniej, no ale też nie można wszystkiego, prawda, są takie fale <laughs> w, w życiu, które No niektóre rzeczy są, wychodzą na pierwszy plan, niektóre gdzieś dalej. Ale a propos fotografii, to chciałam serdecznie zaprosić Państwa w piątek. Tak się akurat składa, że jakoś intensywny mam tydzień. W piątek o osiemnastej w galerii w podziemiach Kościoła Gimnazjalnego odbędzie się wernisaż wystawy fotografii moich, też związanych właśnie z Francją, konkretnie z Paryżem, więc serdecznie zapraszam. <laughs>
Dziękujemy, a my zapraszamy w nasze progi Biblioteki Miejskiej.
Oczywiście. Dziękuję bardzo.